Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S.A. Oddział w Zielonej Górze, eksploatujący ropę naftową i gaz ziemny w Polsce.
Łukasz Łukaszewski, witam w magazynie Time Out. W dzisiejszym odcinku naszego programu zajmiemy się meczem 10. kolejki Tauron Basket Ligi Stelmet Zielona Góra PGE Turów Zgorzelec i kolejnym spotkaniem podopiecznych trenera Michajlo Uwalina w Pucharze Europy. Nie zabraknie też sylwetki jednego z reprezentantów zielonogórskiej drużyny i kilku koszykarskich ćwiczeń.
84-99. Takim wynikiem Stelmet Zielona Góra przegrał we własnej hali z PGE Turowem Zgorzelec. Wyniki poszczególnych kwart to 17-18, 21-29, 23-23 i 23-29. O zwycięstwie drużyny gości zadecydowały głównie niska skuteczność rzutowa i błędy w defensywie ekipy Stelmetu. Jeżeli chodzi o pierwszy z tych dwóch elementów koszykarskiego rzemiosła, zielonogórzanie oddali 78 rzutów z gry, z czego tylko 29 trafiło do kosza. To daje zaledwie 37,2% skuteczności. Dla porównania 47% to statystyka PGE Turowa. Co do warunków stawianych przez gospodarzy w grze obronnej, 99 punktów zdobytych przez podopiecznych szkoleniowca Miodraga Rajkowicza mówi wszystko. Dla Stelmetu najwięcej, 35 punktów rzucił Walter Hodge, po 11 Quinton Hosley i Kamil Hanas, 9 Mantas Czesnauskis, po 6 Marcin Sroka i Adam Łapeta, po 3 Rob Jones i Oliver Stewicz.
We play maybe the best game from the beginning.
Rozegraliśmy chyba najlepszy do tej pory mecz tego sezonu.
We didn't have too much turnovers.
Nie mieliśmy za wiele strat.
We control all game, and before game I told that if we make balance in
Kontrolowaliśmy przebieg całego spotkania. Przed meczem powiedziałem, że musimy zachować równowagę na zbiórce, a mecz będzie otwarty i w rezultacie tak się właśnie stało.
rebounds, we will have open game, and in the end that happens.
We was focused on what we had to do.
Byliśmy skupieni na tym, co mamy do zrobienia.
We respect the players. We knew that Hodge and Hosley was going to come and do their thing, and we were trying to take away balls from the rest of the players.
Szanujemy tych graczy, bo wiemy, że Hodge i Hosley będą gotowi, żeby wyjść na parkiet i zrobić swoje. Cały czas próbowaliśmy odcinać od piłki pozostałych zawodników.
In second half also we was very close to recover, but even this recovering, I don't recognize that in the end we can make a complete breakdown of the game and win.
W drugiej połowie byliśmy bardzo bliscy, żeby wrócić do gry, ale w naszych działaniach nie widziałem możliwości przełamania wyniku na naszą korzyść i szansy na odniesienie zwycięstwa. Ciągle nam czegoś brakowało.
We was always somewhere short.
Nasza obrona była straszna.
Our one-on-one defense tonight was terrible.
W zasadzie mieliśmy wiele sytuacji, ale za każdym razem w grze 1 na 1 oni pokonywali nas z łatwością.
Basically, a lot of situation we have, there was us in one-on-one situation very easy, and this is something what, of course, is not good when you play with this kind That happen.
To z pewnością nie jest nic dobrego w starciu z takim przeciwnikiem.
Niestety ten mecz nie ułożył się po naszej myśli i praktycznie cały czas staraliśmy się ich dogonić. W pewnym momencie były nawet 3 punkty straty, jednak nie udało nam się tego przełamać. No i niestety, tak jak trener powiedział, w obronie rzeczywiście słabo zagraliśmy i na pewno musimy w następnym meczu się poprawić. Także no, gratulacje dla Turowa i idziemy dalej.
W drużynie gości nie do zatrzymania był David Jackson, który zanotował 26-punktowy występ. 14 oczek dorzucił Michał Chyliński, po 12 Piotr Stelmach i Damian Kulig, 11 Iwan Zigeranowicz, 10 Aaron Cel, 8 Iwan Opacak, 6 Vukasin Aleksic. Dla Stelmacha ten mecz był wyjątkowy. Po pierwsze zaliczył jedno z najlepszych spotkań tego sezonu, po drugie walnie przyczynił się do ogrania swojej byłej ekipy.
Specjalne znaczenie miało dla pana to spotkanie? Podejrzewam, że tak, bo sporo kontrowersji wzbudziło pańskie odejście ze Stelmetu Zielona Góra.
Na pewno, no, wzbudziło sporo kontrowersji i ja się cieszę, że tak zagrałem, że moja drużyna, nowa drużyna wygrała. Widać, że można, tak, że mogę grać i że już po 5 dniach trenowania z nową drużyną jednak mogę wyjść i mogę coś pokazać, więc to jest dla mnie najważniejsze.
Jak w ogóle się pan odnajduje w tej nowej ekipie, jak oni pana przyjęli, jak to wszystko wyglądało?
No, jest bardzo, bardzo fajna atmosfera. Ja znałem wcześniej większość Polaków z innych parkietów, z innych klubów, więc no, to było tylko tak naprawdę szybkie dogranie puzli i ta atmosfera naprawdę jest super i zostałem naprawdę bardzo dobrze przyjęty.
Chciałem jeszcze zapytać o kulisy tego pańskiego odejścia, bo tydzień temu po meczu z Polpharmą próbowałem pana zagadnąć, a to nie było możliwości, żeby porozmawiać, więc dziś chciałbym zapytać, czy uchyli pan po prostu rąbka tajemnicy, bo tutaj różne wersje się pojawiają. Co ostatecznie zaważyło na tym, że pan postanowił podjąć taką, a nie inną decyzję?
Ja, że tak powiem, podtrzymuję swoją wersję, że zaważyły tak naprawdę sportowe relacje, aczkolwiek wtedy, gdy pan mnie pytał, ja nie znałem jeszcze, co powiedział trener na konferencji i jakie zdanie na mój temat miał właściciel klubu, pan Janusz Jasiński. Za dużo by mówić o tym wszystkim, co generalnie została powiedziana nieprawda na mój temat i to mnie boli. Do tego zostały użyte na mój gust o wiele za mocne słowa i to trochę boli, tak? Bo przepracowaliśmy tutaj fajny rok i zdziwiła mnie trochę dzisiaj ta reakcja kibiców.
Mawia się, że najpierw trzeba przegrać, aby później móc wygrywać. Czy rzeczywiście? To się okaże. Przed Stelmetem Zielona Góra rewanżowy mecz z Uniksem Kazań w ramach grupowych rozgrywek Eurocup.
Myślałem, że troszeczkę większy opór stawimy i być może się szczęście do nas uśmiechnie, no ale stało się odwrotnie. Turów był dzisiaj lepszy i zasłużenie wygrał.
No, Turów był lepszy, a w naszych szeregach zdecydowanie brakowało dziś skuteczności rzutowej. 35 punktów Waltera Hodge'a, a później długo, długo, długo nic.
No, zdecydowały te wszystkie otwarte pozycje za trzy. Było ich wiele i niestety nic nie wpadło i to była jakby główna przyczyna tej porażki. Natomiast Turów jak miał wolną pozycję, to po prostu trafiał i I po dobrym występie w środę, no dzisiaj niestety ta piłka tak już nie wpadała.
Właśnie przed Wami kolejny mecz Pucharu Europy, tym razem wybieracie się do lidera, no i do tego faworyta grupy F, Unix Kazań, na pewno ciężkie spotkanie.
Tak, to na pewno jest bardzo ważny mecz i no, na pewno będziemy walczyć, ile się da, żeby w tym pucharze jednak zaznaczyć jeszcze bardziej swoją obecność i spróbować wyjść z grupy. Taki jest cel. Są dwa mecze i to minimum jeden mecz trzeba wygrać, ale na pewno w Kazaniu tanio skóry nie sprzedamy.
Wracacie z Rosji, później od razu mecz w Radomiu z Rosją. Jak to logistycznie rozwiązujecie? Zawitacie w ogóle do Zielonej Góry po tym jak już w poniedziałek wyruszycie do Rosji?
Tak. Wrócimy tu w czwartek wczesnym popołudniem. Odpoczynek, na drugi dzień lekki rozruch, autobus i do Radomia.
Trzymamy kciuki za dwie najbliższe wyjazdowe potyczki Stelmetu, a teraz zapraszamy na bliskie spotkanie z Adamem Łapetą. Łapeta urodził się 9 listopada 1987 roku w Jastarni. Większość swojej koszykarskiej kariery spędził w Trójmieście. Patrząc na jego wzrost, bagatela 217 cm, można powiedzieć, że po pierwsze nadmorski klimat wyjątkowo mu służy, a po drugie jest człowiekiem stworzonym do gry w koszykówkę, chociaż swoją przygodę ze sportem rozpoczynał nie od basketu, a od piłki siatkowej.
Przez 6 lat grałem w siatkówkę. Dopiero w wieku 16 lat praktycznie przeniosłem się grać w kosza przez przypadek. Zobaczyli mnie na amatorskiej lidze koszykówki, tak sobie pojechałem z drużyną z Jastarni i zobaczyli mnie włodarze Trefla Sopot w tamtym czasie. Zaprosili mnie na testy i tak zostałem już tam. Myślę, że tam było dobre szkolenie młodzieży, także jestem bardzo zadowolony, że akurat tam zaczynałem.
Środkowy Stelmetu Zielona Góra w latach 2005-2012 związany był z drużyną Prokomu. Pojawiał się na parkietach pierwszo- i drugoligowych oraz w najwyższej klasie rozgrywek polskiej koszykówki. Gra w szeregach wielokrotnego mistrza Polski pozwalała mu na zdobywanie doświadczenia nawet w Eurolidze, w której jeden z najlepszych występów Łapeta zaliczył w sezonie 2010-2011, zdobywając 11 punktów i zaliczając 5 zbiórek oraz 4 bloki w spotkaniu przeciwko KH Laboral. W najlepszym sezonie PLK 2009-2010 notował średnio 5 punktów oraz 3,4 zbiórki na mecz.
9 lat tam grałem, więc na pewno to jest kawał czasu. Wielu ludzi poznałem, wiele nowych doświadczeń, a więc na pewno będę dobrze wspominał cały czas spędzony w Gdyni.
Na treningach zawsze skupiony na 100%, po uśmiechnięty i otwarty, nigdy nie odmawia rozmów z mediami. Kim prywatnie jest Adam Łapeta?
Ciężko powiedzieć, jestem, myślę, miłym człowiekiem i staram się jak najwięcej czasu spędzać z rodziną. W wolnym czasie mało tego wolnego czasu mamy, także staram się ten czas poświęcić dla rodziny. Myślę, że najbardziej interesuje mnie elektronika. Moja siostra jest informatyczką, ja też kiedyś chciałem być informatykiem, zanim zaczynałem grę w koszykówkę, także dlatego.
Teraz czas na kilka koszykarskich ćwiczeń, które dziś zaprezentuje 18-letni zawodnik Stelmetu Paweł Jasnos.
Witam wszystkich, nazywam się Paweł Jasnos, gram w Stelmecie na pozycji centra. W pierwszym ćwiczeniu będzie mi pomagał Radek Trubacz. Pierwsze ćwiczenie to pick and roll. Stawiam wyobrażonemu obrońcy pika. Gdy Radek mnie minie, roluje się. Ważne jest przy stawianiu zasłony, żeby nie ruszać nogami. Nogi w miejscu, nisko nogi. I od razu jak Radek minie moją linię ciała, roluję się szybko, dostaję piłkę i leję. Kolejnym ćwiczeniem będzie praca nad dwutaktem. Zaczynamy z jednej strony, tak metr przed linią za 3, zależy jaki kto ma zasięg nóg. Zaczynamy lewy dwutakt i przeciwna ręka od drugiej strony. Z drugiej strony przeciwległa ręka, czyli lewa, prawy dwutakt. Ważne jest oczywiście też, żeby trafiać. Kolejnym ćwiczeniem będzie praca nad zbiórką i szybkim dobiciem. Obijamy piłką o tablicę, mocno wyskakujemy do góry, łapiemy piłę i dobijamy z tej samej strony. Ważne jest, żeby jak się upada, od razu wybić do góry. Nie czekać. To by było na tyle. Uczył Was Paweł Jasnos. Ćwiczcie, trenujcie. Będzie dobrze.
Zanim rozpoczniemy ostatni etap dzisiejszego timeoutu, jeszcze kilka słów związanych z Tauron Basket Ligą. W internecie pojawiły się doniesienia o tym, że Filip Dylewicz zmienia drużynę z Trefla Sopot na Stelmet Zielona Góra. Włodarze sportowej spółki akcyjnej Grono póki co nie potwierdzają ani nie zaprzeczają, tak więc musimy poczekać na rozwój sytuacji. Teraz spokojnie możemy przejść do losowania i konkursu tego odcinka. Tydzień temu pytaliśmy o trzy poprzednie drużyny Waltera Hodge'a: Capitanes de Arecibo, Cangrejeros de Santurce, Florida Gators. Jeżeli ktoś podał reprezentacja Wysp Dziewiczych, również uznawaliśmy to za prawidłową odpowiedź. Dziś rozdajemy gadżety ufundowane przez firmę Stelmet i takowe trafią do, uwaga, uwaga, pierwsza osoba to Franciszek Korniluk, Franciszek Korniluk, Michał Ząbek, I trzeci zwycięzca tego odcinka to Paula Rodziewicz. Proszę, serdecznie gratulujemy. A pytanie na dziś brzmi, proszę podać statystyki najlepszego do tej pory sezonu Adama Łapety rozegranego w Polskiej Lidze Koszykówki. Odpowiedzi tradycyjnie przysyłajcie na adres sport@rtvlubuska.pl. Na dziś to wszystko. Dzięki za uwagę i do zobaczenia za tydzień.
Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S.A. Oddział w Zielonej Górze, eksploatujący ropę naftową i gaz ziemny w Polsce.